Na początku musimy dodać serwer za pomocą MySQL Installer Community, który pobieramy z oficjalnej strony MySQL. Następnie zainstalować w wybrane przez siebie miejsce. Gdy program się odpali, klikamy Add i wybieramy serwer, który chcemy zainstalować. Klikamy Next. Następnym krokiem będzie wybranie miejsca, w którym nasz serwer się zainstaluje. Kolejne dwa kroki to pobranie się serwera i instalacja. Na końcu klikamy Finish. Kolejnym krokiem będzie wejście w Reconfigure. Wpierw sprawdzamy ustawienia. Następnie wybieramy opcję uwierzytelnienia. Następnie wpisujemy hasło. A na końcu nazwę i zatwierdzamy ustawienia. Następnie w usługach sprawdzamy, czy serwer MySQL działa poprawnie. W samym końcu pozostało już nam tylko wejście w MySQL Workbench i połączenie się z wcześniej postawionym serwerem poprzez wpisanie odpowiedniej nazwy i hasła. Na samym początku po połączeniu się z serwerem musimy utworzyć bazę danych. Aby to zrobić, wpisujemy w konsolę Create Database, nazwę bazy. I aby jej użyć, Use Database. Reszta tutoriala w drugiej części.